Hej, zobaczmy, jakie są najlepsze gry tego roku. Co? Escape Together. Niesamowita gra. Wideo. Nieźle. Najlepsza gra na świecie. Escape Together. Najlepszą grą na Steam. Nowy update jest kozacki. Wow. Ale gra. TV gry. Top 10 Masterpieces. Wow.
Nawet nie pamiętam co.
To na doktora Plagi chyba jest.
Na doktora Plagi, no.
O kurde. Ej, latałem przez chwilę. Chłopcze.
Każdy trochę da.
No. A, sprint się w ogóle kończy teraz, nie?
No właśnie o to chodzi, że ona powinna być na spawnie, a
O! <laughs> Ja tam wolę nie wchodzić.
Chodźcie. Ej, nie wyjdziecie.
Ty, bo...
Ale lagi.
Oj, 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 chyba nie wrócimy już. Dobra.
Ale mam 12 FPS.
Nie wiem, gdzie my jesteśmy.
O, tutaj jest trochę więcej.
O, co to?
<laughs>
<laughs> Się tam nie zamykaj, dobra, chodź. Ty, zaraz się okaże, że my stąd nie ma wyjścia.
Cześć.
Bo nie ma.
Tak, patrz, patrz!
A pewnie.
Ja
13 FPS.
Co, restarcik, nie?
No.
Chyba.
Nie, wracam.
<laughs> Wracamy, dobra.
To jest Narnia, 0, 3 i 3 czwarte.
<laughs> Narnia, kurde. Narnia.
0, 3, 4.
<laughs> Chyba natknęliśmy się na SCP jakieś, kurde. Mi się wydaje.
Mam 600 błędów.
<laughs> Jak robimy taktykę na pieski? Crouch czy jednak speedrun? O kurna, zombie tu stoi, ty.
O, a na zombie? Widzicie go ten? Zamkniemy?
Można by, tylko uważaj, że się nie walnął.
No.
Coś przyspieszył tak.
Siema.
Cześć. <laughs> Ło, nie uważaj, uważaj!
Nie ominął. Ty, coś
Spokojnie, nic ci nie zrobi, obok mnie przeszedł.
<laughs> On gryzie.
<laughs>
<laughs> Spokojnie, nic ci nie zrobię, tylko stój w miejscu.
Nie wiem. Ej, one mogą się w każdej chwili odbugować, Darkor. Weź, musimy uważać.
No wiem. To fakt.
Ale fajny pimpek gryzie.
Dobra, czekamy na Norberta. Norbert, chodź.
Co on robi?
One coś są...
Co one oba robią?
One drzwi otwierają, wiesz? Jeden otwiera drzwi, a drugi zamyka i on się tak
Co?
A no, bez kitu, ty. <laughs>
Drugi otwiera, drugi zamyka.
A to mamy tędy przejść?
No, chyba.
Żeby mi drzwi nie zamknął.
Zbagował się i drzwi, idę wyszedłem.
O, o, o!
Oj, dziadek.
To działa!
Jesteś... A! W windzie, ty!
No to jest taki żart, nie?
Zamykaj. Czemu on w windzie się zrespił?
Cześć.
Ej, no.
Tu, tam dziadek jest, jak mówicie?
No, to jest.
Wezwaliśmy windę teraz.
Go słysz.
Wezwaliśmy windę. Ty, jak jeszcze dziadek nas...
Ej, widzę taką ścianę, widzę przez tekstury, on tam jest.
To uważaj, bo on...
Tutaj patrz, pod tym kątem, jak się ustawisz, to widzisz przez ścianę.
Ta?
O no faktycznie,
No, co?
A no coś widać, no.
no.
Rzeczywiście.
To gówno ta gra.
Ty, ale czekaj, weź tą windę. Myślałem, że...
Nie da się.
No trzeba zaspamować ją chyba. Tak jak wtedy.
Ty mówisz tam grupę.
<laughs>
O!
A za nami piesek. Nie. Kurna, ty windę nam popsuł.
Bez kitu, on tam nie jest ciągle. Dobra, musi tam może pójść, on się tepnie gdzieś.
Ty windę nam popsuł. No, musimy poczekać, dobra, niech O!
O! Zniknął.
Ano? Agro mu się skończyło, dobra, pokczam.
Ale nadal nie działa.
Skąd wiesz?
Ty, bo nam się chyba popsuło.
Dobra, idziemy stąd, może się naprawi.
Wątpię, ale dobra. O!
Co to?
Od tyłu przyszedł. O! O, shit! <laughs>
O, jak
Słyszałem.
gry, on jest zbyt upośledzony. <laughs>
<laughs>
Widziałem ten ruch głową taki o.
<laughs> <laughs> Ty, zniknęły. Kurna. <laughs>
Tu jest jedna XD.
Co?
Moja się nie zupgrade'owała w ogóle. I co?
A moja zniknęła. <laughs> Któro przejście?
Kartkę bazą.
Któro przejście?
Co? Ej, ale my nie musimy, nic sam HP nie zadaje. Tutaj po prostu wszystko.
No ale <laughs> no dobra, tutaj postoimy, spoko.
Ja tutaj po prostu do szyi staro.
<laughs>
Chyba jak to wygląda, patrz jak to wygląda.
No. To ja idę obok przejścia. O, ej, jestem, żyję. W heavy jestem.
Nie żyje.
Żyję. <laughs>
Chyba najlepszy speedrun ty to zupgrade'owałeś kartę i ci złapać dziadkowi, niż trafisz wyjście.
No, w sumie.
No faktycznie, ty.
O, patrz!
Mam 10 FPS-ów, what the fuck.
Ty, jestem przy SCP-049 w heavy. Jaki pokczam. Idę tam, karta chyba jest nawet. Tylko że tam jest wciula ciemno.
Tak, grasz pies non stop.
<laughs> Światło się nie zapaliło.
Ale gówno.
Cóż.
Ale elevator.
Norbert, jak nam się tepnąć trochę?
Nie, ja po prostu znalazłem.
A.
Winda nie działa chyba. Nie wiem. O! Szybko, zanim dziadek zjedzie.
Należy się tepnąć.
No. Dobra, ej, pogchamp. Jak nam się uda zdobyć przejście do heavy, będzie pog. A.
Jezu!
<laughs>
Nie no, ja mam do
Nie, spokojnie.
Ty tak można do piesków zejść?
Ty właśnie ja nie wiem, czy to...
12 FPS.
Ej! Ej, <laughs> ja tego nie rozumiem trochę.
Tam był taki sam pokój wcześniej, wiesz co chodzi?
No, właśnie wiem. Ja nie wiem, czy po prostu nas na dół nie
Ile macie FPS-ów?
Nie wiem, mało.
zjechaliśmy.
Coś się zbugowało.
Ja mam 10.
Bez kitu, pa Tesla.
Teraz normalnie.
Nie wiem, o co chodzi. Ej, nie. Czyli podsumowując, nie ma wyjścia. PogChamp.